Hydraulicy alarmują. Większość osób w zły sposób używa kapsułek do prania. Prowadzi to do uszkodzeń wewnętrznych części pralek. O tych ważnych informacjach nie przeczytasz na ich opakowaniu. Kapsułki stosowane w zły sposób mogą zaklejać rury, filtry, a nawet niszczyć nasze ubrania. Wszystko przez jeden szczegół, o którym niestety większość z nas nie wie. Porcja płynu do prania umieszczona jest w rozpuszczalnej w wodzie powłoce. To właśnie ona może stanowić ogromny problem. Korzystać z nich można tylko wtedy, gdy ustawiamy program pralki na odpowiednią temperaturę. Kapsułka w zbyt niskiej temperaturze nie rozpuszcza się dokładnie. Jej resztki mogą osadzać się w rurach odprowadzających wodę, tworząc szlam. Jest on później odpowiedzialny za brzydki zapach wydobywający się z pralki. Hydraulicy nazywają to śmierdzącym skutkiem ubocznym korzystania z kapsułek. Zobacz, co się dzieje z kapsułką, gdy używamy jej w temperaturze 30 stopni. Na potrzeby tego eksperymentu wrzucamy ją do słoika. Po 15 minutach nadal powłoka nie rozpuściła się w wodzie. To dowód na to, że kapsułki nie sprawdzą się również podczas krótkich programów prania. Jej resztki z pewnością będą osadzać się w rurach i na ubraniach. Sprawa wygląda inaczej w temperaturze wynoszącej ponad 40 stopni. Kapsułka rozpuszcza się w całości. Używając kapsułek pamiętaj, żeby ustawić pralkę na wyższą temperaturę i dłuższy czas prania. Często korzystasz z kapsułek? Wiedziałeś, jak poprawnie ich używać?
Użyłam zamiast chloru i byłam zachwycona. Wybieliło brodzik, że lśni jak nowy. Okazuje się, że jest prosty sposób na czystość bez nieprzyjemnego zapachu wybielacza. Na początek przygotuj kabinę prysznicową i zatkaj odpływ. Jeśli masz podobny odpływ jak ja, możesz użyć nakrętki od płynu do zmiękczania tkanin jako korka, idealnie pasuje i zatrzymuje wodę. Napełnij brodzik gorącą wodą, wrzuć dwie kapsułki do zmywarki i pozostaw na 30 minut, aż się rozpuszczą. Kapsułki nie tylko skutecznie rozpuszczają osady, ale także eliminują plamy i osady z mydła i twardej wody, zostawiając powierzchnię idealnie gładką. Załóż rękawiczki, weź ściereczkę z mikrofibry i delikatnie wyszoruj powierzchnię brodzika. Działanie wybielające tabletek do zmywarki jest równie silne jak tradycyjnych środków, ale bez szkodliwych oparów. Na koniec spłucz wodą, a twój brodzik będzie błyszczał czystością. Pokrywka do garnka sprawi, że twój dywan w kilka minut będzie jak nowy. Weź dużą miskę, włóż do niej kapsułkę do prania. Zalej ją gorącą wodą. Kapsułki do prania skutecznie usuwają różne zabrudzenia i można stosować je do wielu materiałów. Odczekaj kilka minut, aż kapsułka dobrze się rozpuści, a woda trochę ostygnie. Weź pokrywkę od garnka dowolnej wielkości. Do tego triku potrzebna będzie Ci również ścierka. Najlepiej, aby była z mikrofibry. Włóż ścierkę do wcześniej przygotowanej wody z kapsułką i dokładnie namocz. Odciśnij nadmiar wody.
Rozłóż ją i połóż na nią pokrywkę od garnka. Ścierka musi być większa od pokrywki. Zwiąż ścierkę na górze pokrywki. Użyj do tego gumki lub sznurka. Dzięki temu ścierka się nie zsunie. Taką pokrywkę wykorzystasz do czyszczenia dywanów. Okrężnymi ruchami rozprowadź mieszankę na całym dywanie. Plamy i zabrudzenia będą znikać. I dywan już po chwili będzie czysty. Tak usuniesz również zabrudzenia na krzesłach tapicerowanych lub kanapie. Dzięki temu będziesz mieć nie tylko czyste meble, ale również piękny zapach unoszący się w całym domu. Wrzuć do wiadra kapsułkę do prania. Ten trik sprawi, że będziesz miał lśniące i czyste podłogi, z których można jeść jak z talerza. Twoja podłoga w końcu będzie lśnić jak lustro. Zacznij od wrzucenia do wiadra kapsułki do prania. Następnie wrzuć garść perełek do prania. Te dwa składniki, które są w wiadrze, zalej gorącą wodą. Kapsułka się rozpuści, perełki również się rozpuszczą. Jednak wytworzą piękny zapach. Ten domowy płyn jest nie tylko skuteczny, ale także pachnie niesamowicie. Teraz przelej całość do innego wiadra. To bardzo ważna czynność. Najlepiej sprawdzi się takie standardowe wiadro. Dzięki temu wyciśniesz mopa w jednym wiadrze, natomiast zamoczysz mopa w drugim, co skutkuje tym, że moczysz go tylko w czystej wodzie. Tym trikiem sprawisz, że powierzchnia podłogi będzie czysta jak nigdy. Umyj tak każde pomieszczenie. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi. Wyłóż tym piekarnik. Efekt będzie dla ciebie zaskoczeniem. Na początku jednak weź tabletkę do zmywarki. Zawiera ona wiele substancji czynnych. Świetnie radzą sobie z tłuszczem i plamami. Substancje myjące w niej zawarte są silnie skoncentrowane. Jeśli twój piekarnik jest mocno przypalony, ma zaschnięte resztki jedzenia i ubrudzoną od tłuszczu szybę, to ten trik z pewnością się przyda. Nie trzeba nawet szorować, żeby znów lśnił jak nowy. Na początku weź jedną kostkę od zmywarki i obierz ją z folii. Przygotuj miseczkę, włóż do niej tabletkę. Dodaj do niej 200 ml ciepłej wody. Zamieszaj całość i zostaw do rozpuszczenia. Tak przygotowaną miksturę nanieś za pomocą gąbki na brudne ściany piekarnika. Nasącz ją obficie i wyciskaj na wnętrze urządzenia. Kostki do zmywarki zawierają skoncentrowane detergenty, które są specjalnie opracowane do rozpuszczania i usuwania tłuszczu. Po czym przygotuj ręcznik kuchenny. Oderwij kawałki, które przykleisz do piekarnika. Pozostaw go na 30 minut. W tym czasie składniki aktywne będą rozpuszczać zabrudzenia, a my nie będziemy musieli nawet kiwnąć palcem. Po tym czasie zabierz papier, ścierając przy tym rozpuszczony brud. Piekarnik lśni i wygląda jak nowy. Na jego szybie nie ma smug. Czyszczenie przypalonego piekarnika już nigdy więcej nie będzie męczącym i irytującym zajęciem.
Zwykłe pudełko po kapsułkach do prania ma ukryte zastosowanie. Jestem pewna, że nigdy nie korzystałeś z niego w ten sposób. Może przydać się w kuchni, dlatego nie warto wyrzucać go do śmieci. Okazuje się, że producenci, tworząc opakowania czy pudełka, nie wiedzą, że mają one ukryte właściwości. Jakiekolwiek pudełko po proszku czy kapsułkach do prania może być wykorzystany w sposób, który zaraz Ci pokażę. Zawsze miałam problem z resztkami jedzenia w zlewie. Bez względu na to, jak bardzo wyczyścisz naczynia przed zmywaniem, kawałki jedzenia nadal na nich pozostają. Weź wcześniej wspomniane pudełko i zrób w jego spodzie dziury. Będzie wtedy wyglądać jak sito. Aby to zrobić, możesz rozgrzać gwóźdź na podgrzanym palniku lub wykorzystać zwykłą świeczkę. Gorący gwóźdź szybko topi plastik. Zrób też dziurę w pokrywie pudełka, która posłuży do zawieszenia pudełka przy zlewie. Zawiesisz je przy pomocy wieszaka samoprzylepnego. Następnie tak przygotowane pudełko przymocuj. Dzięki niemu twój zlew będzie czysty i nie będzie zatkany. Ten trik pozwala zebrać odpady, które osiadają na dnie. Pozostaje tylko usunąć i wyrzucić wszystko, co niepotrzebne, do kosza na śmieci. Po użyciu opłucz pojemnik i odwieź go do następnego razu. Pokojówka hotelowa podzieliła się ze mną tym trikiem. To niesamowite, jakie to jest proste. Od teraz oszczędzam pieniądze i mam zawsze odświeżoną muszlę klozetową. Jeśli masz kapsułki do prania, możesz zrobić to samo. Zachowaj plastikowy pojemnik po starych odświeżaczach do toalety. Otwórz go i dokładnie wypłucz. Teraz weź kapsułkę. Użyj kapsułki, która zmieści się w pojemniku bez zbytniego nacisku. Unikaj ściskania, ponieważ kapsułka może pęknąć. Kapsułki do prania, znane również jako laundry pods, mają kilka kluczowych właściwości. One sprawiają, że są odpowiednim zamiennikiem tradycyjnych kostek do toalet. Dlatego pomagają utrzymać muszlę klozetową czystą i świeżą. Weź ostry przedmiot jak szpilka i zrób kilka dziurek w kapsułce. To zapewni, że detergent będzie uwalniał się w odpowiednim czasie podczas spłukiwania. Umieść pojemnik w muszli klozetowej tak, jak zwykle robisz to przy czyszczeniu w domu. Kapsułki doskonale sprawdzają się jako odświeżacz i kontroler brudu. Będą służyć przez długi czas.